Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Forda Mustanga Eleanor z filmu 60 sekund z kolekcji Eaglemoss. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 53. zestaw z 14 numeru kolekcji, a potem złożymy sobie uzupełnienie deski rozdzielczej. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Zestaw 53 zawiera rama deski rozdzielczej, plastikowa, szkła wskaźników, plastikowe, wykończenie deski rozdzielczej, plastikowe, znaczek 60 sekund, plastikowy, naklejki wskaźników i dwa zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie naklejki. Nie wiem, czemu już chcą, żebym je odklejał obie, skoro potrzebuję najpierw jedną odkleić i przykleić na miejsce. No więc bierzemy sobie deskę rozdzielczą z poprzedniego numeru. I teraz tak, mamy tutaj jedną naklejkę, tą dużą z prędkościomierzem, a tu jest obrotomierz. I prędkościomierz musimy umieścić tutaj, obrotomierz tutaj. Zróbmy to. Oczywiście najgorsze możliwe naklejki, czyli okrągłe. Takie jest najciężej przykleić równo, bo jest za dużo punktów odniesienia. No ale próbujemy. Staram się zrobić to najlepiej, jak potrafię. Dobra, chyba nie wyszło źle. Teraz obrotomierz. Trochę przeszkadza tutaj końcówka tej deski rozdzielczej, bo wystaje i przeszkadza. Dobra, nie wyszło źle. I dalej, co my tu mamy za wskaźniki? Bo to już trzeci krok i w trzecim kroku są te. Czyli tak, jest ciśnienie oleju, tutaj jest wskaźnik paliwa, a ostatnie to jest temperatura silnika. Dobra, albo oleju. I właśnie w takiej kolejności to musimy przykleić. One są mniejsze, więc zobaczymy, czy to będzie trudniej przykleić, czy łatwiej. Nie wiem, czy będziecie widzieć, bo jest ten daszek. Prawdopodobnie nie będziecie widzieli, więc dopiero Wam pokażę jakby efekt końcowy. Bo to jednak dość ważne, żeby nakleić to równo. A niestety są tu miejsca, gdzie troszeczkę przeszkadzają w tym. O, teraz będzie trochę łatwiej. Ok. Teraz poziom paliwa.
No palcami to nie ma szans, żeby to nakleić dobrze. <laughs> Dobra, żeby to nakleić dobrze, to muszę tak od boku wziąć centralnie. Okej, no mogłoby być lepiej, ale nie uważam, żeby było bardzo źle. Dobra, i teraz na chwilkę odkładamy to na boczek i bierzemy sobie ramę deski rozdzielczej. Odwracamy. O, to tak, nie no, tak jest, tak? I tylko tak odwracamy i umieszczamy w niej szkła wskaźników. Powinno wszystko tutaj wejść na swoje miejsca, bo mamy dziurki na sworznie. O, o, o. I to ostatnie nie chce wleźć. O, to <laughs> najlepsze jest, że to zastrzeliło, to nie był sworzeń, tylko mój kciuk. No ale się udało. Jest i siedzi bardzo ładnie. Teraz nie wiem, czemu cały czas mi to pokazuje, żeby to trzymać do góry nogami. No ale dobra. Następnie bierzemy sobie wykończenie deski rozdzielczej. Będzie takie aluminiowe. I nakładamy na ramę. Czy to ma gdzieś tam powskakiwać, czy to będzie na śrubki? Czy się przyjrzę? Są jakieś małe sworznie. 2, 3. Tutaj w te otwory powinno wejść. Raz, 2, 3. No ale to akurat z dopasowaniem to już naprawdę trzeba mieć jakieś problemy, żeby tego nie, żeby nie trafić i żeby nie dopasować. Ok, generalnie nie chcą jakoś tam bardzo te sworznie wchodzić, ale podociągamy to na pewno wszystko zaraz śrubkami. Nie? Nadal nie? Nie chcę dociskać na maksa, bo możliwe, że to nie ma sensu. Ok, dobra, czyli przejdźmy dalej. Czyli bierzemy już deskę rozdzielczą i dobrze, czyli w ten sposób umieszczamy naszą ramę z wykończeniem na desce rozdzielczej. To nie powinno jakoś wskoczyć albo coś. Czy dopiero, albo jeszcze nie jest do końca dociśnięte, bo tutaj jest w miarę równo. Nie, wszystko teoretycznie powinno być ok. A nie chcę złamać oczywiście. No dobra, niech będzie tak jak jest. Za chwilę dociągniemy to wszystko. Zresztą od spodu, kto będzie patrzeć od spodu? Także tego. Dobra, teraz mamy od tyłu. Bierzemy 3 śrubki PS05 i wkręcamy tutaj, tutaj i tutaj. Ok. Zacznę od środkowego. Bo trzeba go tutaj, widzę, troszeczkę podciągnąć. Albo sam się teraz podciągnie. Ok, nie za mocno. O, widać, że tutaj dobiła właśnie śruba. Nie wiem, czy będziecie widzieć taka wypustka od śruby. Czyli trochę za mocno wkręciłem. Kolejna.
Ok. I ostatnia z drugiej strony. O, ok. Super. Teraz bierzemy sobie znaczek, który nam mówi, że to jest oficjalna Eleanor z filmu 60 sekund. Wkładamy ją tutaj właśnie w te dwa otwory. O, te. O, skoczyło elegancko. I teraz dwiema śrubeczkami, są malutkie, więc się posłużę mniejszym śrubokrętem. Dwiema śrubkami to łączymy. Grunt to złapać ten gwint i potem to już leci, ale samo złapanie gwintu nie należy do najprostszych. Złapałem? Nie, cały czas pływa mi tutaj ta śrubka i zleciała ze śrubokręta. Mogłaby mieć taki końcówkę zaostrzoną, jak wkręty na przykład. I byłoby dużo łatwiej. O i na przykład teraz co? No kręcę, kręcę, kręcę i nic się nie dzieje. Dziurki są, ojejku, dziurki są bardzo małe. Może troszkę mi się udało oddrapać to paznokciem. Bo może jakiś nadlew jest albo coś, albo farbka ta srebrna gdzieś tam wpadła. Nie wiadomo. Okej, jeszcze raz. Żebym w dobrą stronę, bo przykręcę, będę szczęśliwy, a tu się okaże, że do góry nogami. No i druga próba. Albo ten otwór jak byłby bardziej stożkowy, taki naprowadzający tę śrubkę. Chyba mi się udało. Tak, udało mi się, czuję opór. Ok, i teraz jeszcze jedna. I będzie z głowy. Też się udało od razu. Więc chyba to takie podrapanie paznokciem gdzieś tam, odgarnięcie tej farby coś dało. No. Wygląda to ok, ale bez szału. No, to wszystko.
Tak właśnie się prezentuje kompletna deska rozdzielcza. No i tak jak się tego spodziewałem, dzisiaj w końcu się troszkę pomęczyliśmy, troszkę pobawiliśmy, bardzo dużo smaczków wkleiliśmy. Fakt faktem to są tylko naklejki i nie będą podświetlane zegary względem Dodge'a. No ale no, powiedzmy, że to mogę przełknąć, bo nadal fajnie wyglądają te zegary w tych tubach. Trudno się to naklejało, żeby to było równo.
Ale było warto. Mamy ten szczególik jak emblemat autentyczności tego modelu, że jest z filmu 60 sekund. Fakt, jedną śrubkę troszeczkę za mocno przykręciłem, przez co jest takie lekka nierówność na desce rozdzielczej, ale jest prawie że niewidoczna. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. O, w następnym odcinku złożymy sobie schowek, radio i gaśnicę. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!